I Michał Łogosz, debliści nasi eksportowi, kadrowicze, kandydaci na olimpiadę, jak już mówiliśmy, z drugiej strony doświadczony singlista, rutyniarz, jedna z najlepszych rakiet na świecie, Przemek Wacha i Szkudlarczyk, młody zawodnik. No i teraz zaserwował Michał Łogosz, technicznie przerzucił. Przemek wystartował do tej lotki, nie zdążył już, chociaż Przemek jest technicznym zawodnikiem, powinien to lotkę odebrać, ale prowadzimy teraz taśma. Zawodnicy z Głubczyc zdobyli 9. punkt, my mamy ich 10 i prowadzimy 10-9. Jest to najpiękniejsza z gier w...
No, 9, no musicie Państwo wiedzieć o tym, że gra podwójna jest grą całkowicie odmienną od gry pojedynczej. Tutaj jest dwóch zawodników na boisku, którzy muszą ze sobą współpracować, którzy muszą się kochać, którzy po prostu no, muszą być, nie może być tam dyrektora i pracownika.
Rozumieć się bezbłędnie.
Musi być dwóch ciężko pracujących ludzi, to wtedy można wygrać. Następna rzecz, nie ma żadnego podnoszenia lotki do góry, jest tylko atak. Non-stop. Chłopy to naprawdę muszą być już bezbłędni i technicznie, i taktycznie.
Źle uderzył Adam Cwalina, 10. punkt zdobywają zawodnicy z Głubczyc. Jeszcze prowadzimy 10-11. Podniesiona lotka, to co pan mówił, że nie wolno, oni podnieśli od razu smecz Michała Łogosza, najbardziej utytułowanego w grach podwójnych.
I jak to się mówi,
Chociaż jeśli pamięć mnie nie myli, Michał nawet kiedyś zdobył Mistrzostwo Polski chyba w grze pojedynczej.
no to było tam w bardzo <laughs> odległych czasach.
Teraz Przemek popełnia błąd.
No druga sprawa jest taka, panie redaktorze, że po prostu w zasadzie zawodnicy powinni dwie gry trenować, albo grę pojedynczą i miksta, albo grę pojedynczą i podwójną, bo to jest uzupełnienie.
13-10. No podniesiona lotka. Nasi się obronili, ale teraz skrót Łogosza. Smecz potężny. Cwalina. Piękne uderzenia, skrót. Muszą się ci zawodnicy, tak jak tutaj kolega powiedział, rozumieć bezbłędnie.
Tu już
A, piękna wymiana, jednak Michałowi nie udało się obronić.
Obronić uderzenia Szkudlarczyka.
13-11 dla Łogosza Cwaliny.
No, na razie prowadzimy dwoma punktami. To jest bardzo ważne, z tym, że najważniejsza to jest końcówka. <laughs> To tam się rzeczy właśnie zaczynają zmieniać w sposób błyskawiczny. Zagrywka Przemka Wachy, odbiór Michała Łogosza, wyrzut
Płaska lotka, jednak Cwalina nie potrafił jej odebrać. 12.
13, 13, 13.
Znów Cwalina popełnia prosty błąd.
No prosty jak prosty.
14-13 prowadzi Przemek Wacha Szkudlarczyk.
No. Po prostu tutaj jest
Przewrócił się Cwalina, ale odebrał lotkę, jednak Wacha.
15-13 dla debla Głubczyckiego.
Ten debel Wacha Szkudlarczyk jest deblem klubowym, ale nasi zawodnicy trenują w kadrze. Wspominaliśmy, wyprawa do Londynu ich interesuje. Są kandydatami do olimpiady w Londynie. Zajmują teraz na światowej liście 22 miejsce.
No, taki atak.
Atak Łogosza.
Taki atak musi być.
Szkudlarczyk próbował technicznie pomiędzy nogami odebrać tą lotkę. Nie udało się i zdobyliśmy 14 punkt. Lotka do wymiany. Podniesiona lotka, smecz, ponownie smecz. Skrócił lotkę, Łogosz zasmeczował silnie. Boisko nie, jednak out. 16 punkt dla zawodników z Głubczyc jest 16-14.
No i znowu zaczyna się mały horror.
Błąd techniczny, uderzenie lotką w sufit. Lotka płaska, płaska, króciutka za siateczkę, wyniesiona do góry, ale tak wysoko, że uderzyła w sufit. Zdobywamy 15 punkt.
No, teraz zagrywka.
Cisza na trybunach.
Out, Łogosz na out. Bardzo płaska taka wymiana. Delikatne dotknięcie tylko lotki, ale wiadomo, rakieta naciągnięta. Łogosz ma pewnie około 10 kg naciągnięcie, więcej na...
No więcej chyba, gdzieś 11 i coś.
Smeczował na Przemka Wachę.
No ale była zła zagrywka, było złe wykonanie zagrywki, przedniesienie lotki to już śmierć.
Podniesienie lotki. I ten zawodnik tej klasy nie powinien popełniać błędu. I nie popełnił. Zdobył 16 punkt.
To się nie da, to jest naprawdę bardzo błyskawiczna gra i trzeba rzeczywiście,
Ale smecz Adama Cwaliny w taśmę. 18 punkt zdobywają.
no, dobry przerzut teraz, atak.
Autowa lotka. Minimalnie, ale out. Zdobywamy 17 punkt.
No i to jest końcówka. Teraz wszystko będzie zależało od psychiki zawodników.
Od psychiki zawodników.
No i ja stawiam na to, że Łogosz da sobie radę przy pomocy Cwaliny.
No, musi wziąć na siebie ciężar, więcej atakować. Wtedy, no wiadomo, drużyna przeciwna jest w obronie. Popełnia Szkudlarczyk błąd 18-18.
No i wyrównowaliśmy.
Z trudnej lotki próbował smeczować. Serwuje Michał Łogosz na Szkudlarczyka. Mokra mata, wycierają.
No, zagrywka bardzo ważna, krzyki tak jak w karate.
Teraz Przemek Wacha popełnia błąd, próbował skrócić.
No bo takie było wyjście tylko, trzeba było skrócić.
Tak podniesiona lotka.
<laughs>
Michał stał już w drugiej linii.
No. To się nie da, to jest po prostu wiatrak. To jest bardzo szybka gra.
Mamy 19 punktów, zawodnicy z Głubczyc 18. Prowadzimy w pierwszym secie 19-18.
No.
Podniesiona lotka na Michała. Out. 20 punkt. Radość Adama Cwaliny.
No i tak jak mówiłem, w tej chwili jest sytuacja właśnie ta końcowa. Ta końcówka meczu jest najważniejsza. Przeważnie wygrywają ci, którzy po prostu są lepsi. No i teraz zobaczymy.
No muszą mniej błędów popełnić.
No i teraz zobaczymy właśnie, co się będzie działo przy tym 20. punkcie, bo to jeszcze jest tylko, tylko.
Jeszcze tutaj,
No tylko, tylko. Teraz bardzo ważna zagrywka jest. No. O!
ale pięknie zagrał.
Sweep serve. Sweep serve.
Tak jest, brawo! Zagrał Michał Łogosz długą,
Proszę, w momencie uderzenia lotki uderza się nadgarstkiem do góry i lotka przelatuje nad zawodnikiem, który jest pewny, że będzie lotka krótka, a lotka przelatuje mu po prostu nad głową.
że lotka krótka <laughs> będzie. Tak zwane oszukaństwo.
No, jest to tak zwany sweep serve, po prostu przyspieszenie nadgarstka. No. I to jest przerzucenie zawodnika, oczywiście nie do końca boiska takiego, jak jest na długości boisko do gry pojedynczej, tylko do pola zagrywek, które jest bardzo ważne i żeby tam trafić, to też trzeba mieć pewne umiejętności.
Tylko serwowe.
Stek, lotka naprawdę była kapitalna. I znowu zagrywka Cwalina, 7-5 dla zawodników Suwałk. I nie ma lotek podrzuconych. Wiadomo, że wszystkie są. Proszę. Aptekarskie uderzenie na siatce. Potrójny net drop. A zauważyłem, że no teraz Michał lotki za wysoko podniósł lotkę, no i na tym się skończyło, że mają szósty punkt.
A Michał podniósł lotkę za wysoko, ale Szkudlarczyk był w biegu, dlatego on nie mógł zauważyć, że lotki nie można skracać. Skrócił.
No, to było to. Słyszeliście Państwo to uderzenie? To było to. Tutaj pięknie. 8. 8, 10. Nie ma jeszcze zmiany. Zmiana przy 11. Przerwa taktyczna przy 11, a przy trzecim secie zmiana. 11-8 dla zawodników Suwałk. Po prostu oszukana zagrywka.
Dziewiąty punkt dla Głubczyc. Prowadzimy 14-9. A
No.
odebrał Michał lotkę i próbował skrócić za siatkę, jednak to nieudane technicznie błąd siatki. 10. punkt dla Głubczyc jest.
Ale to już historia, trzeba grać dalej.
No piękna wymiana.
No Adam zaczął teraz dużo lepiej grać, jak w pierwszym secie. Tu parę akcji było takich, że po prostu bezbłędnie te lotki uderza, czy wokół głowy, czy robi bardzo dokładne skróty. Serwuje Michał Łogosz. Out. 16-11. Wybita lotka poza kort.
Smecznie jednak teraz Michał próbował potężny smecz.
I zmiana rytmu.
No i Michał popełnia błąd teraz, out.
Nie trafił w boisko.
2 metry. On próbował zawodnika zdenerwować.
O! Widział pan? Widział pan teraz techniczne uderzenie Cwaliny?
Teraz widziałem zagrywka.
Było świetne. Lotka była taka podcięta i przeszła przez siatkę.
18 punkt.
To było piękne uderzenie, można powiedzieć.
Out.
Ale zwróćcie panowie uwagę na jedną rzecz. Każda teoretycznie nawet sporna lotka spadająca gdzieś tam koło granicy, koło linii, nie ma dyskusji.
No i teraz autentycznie jeszcze jeden i SKB Litpol Malow Suwałki będzie prowadziło w meczu 2-1.
Tylko jeden, tylko jeden i 2-1.
Do gry podwójnej panie out. I zdobywamy 21 punkt.
21-15.
I wychodzimy na prowadzenie w meczu z Technikiem Głubczyce.
21-15. 2-1.
Reklama.
Mietek robił zdjęcia, a Helenka pozowała. I fotografie leżą tylko w szufladzie lub na dysku komputera. A chciałbyś pochwalić się zdjęciami rodzinie. To świetnie się składa. Przyjdź do nas, a my zrobimy Ci niezapomnianą prezentację, że Helenka, sąsiedzi i rodzina będą Ci zazdrościć. Agencja reklamowo-wydawnicza Omega, ulica Sejneńska 1, Suwałki. Telefon 87 565 33 33. Zrób prezent sobie lub swoim bliskim.
Po reklamie.